Ja mam wrażenie, że na przykład o dyrektywie budynkowej to my się dowiedzieliśmy w momencie, kiedy trzeba ją implementować, kiedy ona właściwie już została opublikowana w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej i dopiero teraz Polacy dowiadują się, jak kosztowna to będzie polityka.
No ale z tego nie można się zupełnie absolutnie wycofać?
No pani redaktor...
Wycofać, zniwelować.
Nie, no jest...
No przecież ze strony polskiego rządu słyszymy, że jednak wszystko będzie dobrze, że będą dopłaty, że będą tańsze kredyty, w związku z tym, że damy radę, no generalnie i że powinniśmy to zrobić.
Nie. Nie, to ja już tłumaczę. To <laughs> pani redaktor,
No jeśli chcemy dbać o klimat, no to musimy dostosować
to warto...
nasze budynki też do tego najpierw użyteczności publicznej, a w dalszej kolejności, z tego co pamiętam, do roku 2040 czy 50, bo już
Zeroemisyjność budynków ma być w 2050 roku osiągnięta.
mówimy o takich zwykłych obywatelach, jak pani, jak ja, chociaż pani to nie, no pani jest wybrańcem narodu.
Tak. O wszystkich budynkach. <laughs>
No to jeszcze jest sporo czasu, no przecież to jest
Ale to ja wytłumaczę słuchaczom i widzom, jak to wygląda.
25 lat, no to
To ja wytłumaczę, żeby było jasne. Dyrektywa została opublikowana w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej, co oznacza, że jest obowiązującym prawem. Dyrektywa ma tą właściwość, że państwa członkowskie ją implementują. To znaczy, że mają narzędzia do tego,
muszą ją wcielić po prostu w życie.
żeby te widełki w różnych politykach po prostu jakoś tam przesuwać. Natomiast są konkretne daty w tej dyrektywie zapisane. Tak jak to znaczy 2028 rok, nowe budynki publiczne mają być zeroemisyjne. I to nie jest żadna odległa perspektywa, tylko to jest perspektywa tej kadencji samorządu. I teraz ja rozmawiałam z radnymi i pytałam ich o tą dyrektywę budynkową w zakresie chociażby, no bo jest gmina, która chce wybudować niewielkie przedszkole, czy żłobek, czy coś takiego. No i ten radny odpowiada, że to jest niemożliwe. Po prostu.
Znaczy to jest niewykonalne w takiej perspektywie czasowej, tak?
Niewykonalne, tak. I chodzi o koszty, tak? Budynki prywatne 2030 rok. Ja naprawdę aż mi trudno wyobrażać sobie, że ktoś chce wybudować dom zeroemisyjny, będzie musiał wybudować w 2030 roku budynek zeroemisyjny, co oznacza, że ten budynek będzie dużo, dużo droższy.
Ale o ile tak mniej więcej można to oszacować?
Pani redaktor, trudno powiedzieć, oszacować. Eksperci mówią, że takiej średniej wielkości dom, tak, taki standardowy, to około 100 tysięcy złotych droższy byłby.